Witajcie w pierwszym odcinku serii, w której streszczam filmy, zwracając uwagę na różne nieścisłości fabularne, wpadki oraz dziwne decyzje scenarzystów. Materiał ma oczywiście charakter humorystyczny, więc nie spinajcie się w komentarzach. Zaczynamy od filmu Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Jeśli chcecie, żeby seria była kontynuowana, koniecznie zostawcie łapkę pod tym filmem. To mi bardzo pomoże. Na początku filmu poznajemy Albusa Dumbledora, który nie chcąc zwracać na siebie uwagi mieszkańców, gasi latarnię w najbardziej efektowny i powolny sposób. Dołącza do niego profesor McGonagall i Hagrid, który swoim latającym motorem zbudził pewnie połowę osiedla. Hagrid przywozi małego Harry'ego, a Dumbledore postanawia zostawić dziecko pod drzwiami, mając nadzieję, że listopadowa noc wcale nie będzie taka zimna oraz że wychodzący do pracy pan Dursley będzie patrzył pod nogi. Tak właśnie Harry zostaje podrzucony do swojej jedynej rodziny, która znęca się nad nim psychicznie i fizycznie przez kolejne 10 lat. Ale w końcu to dla jego dobra, prawda? W urodziny swojego rozpieszczonego bachora Dursleyowie zabierają Harry'ego do zoo, skąd ten uwalnia mrugającego boa dusiciela. Następnie sowy zaczynają przynosić Harry'emu listy z magicznej szkoły. I wbrew powszechnej opinii sowy to głupie ptaki, do tego zadania lepiej nadawałyby się kruki, ale być może sowy w Harrym Potterze są zaczarowane. Tak czy owak Dursleyowie tak bardzo nienawidzą Harry'ego, że nie chcą, aby opuścił ich dom i wyjechał do magicznej szkoły. Swoją drogą zamiast bombardować dom Dursleyów listami, a co za tym idzie odchodami, Dumbledore mógł po prostu wysłać wyjca, który od razu poinformowałby o wszystkim Harry'ego, ale najwyraźniej wyjce zostały wymyślone dopiero w drugiej części. Ostatecznie jednak Hogwart wysyła półolbrzyma Hagrida. Tak dobrze słyszeliście, półolbrzyma. Po prostu jego ojciec lubił duże kobiety. Od Hagrida Harry dowiaduje się, że jest czarodziejem, ale nie ekscytujcie się za bardzo, chłopak nie rzuci w tym filmie żadnego zaklęcia. Następnie Hagrid zabiera Harry'ego na ulicę Pokątną, gdzie pewien wytwórca różdżek pozwala niszczyć klientom swoje mienie, aby sprzedać różdżkę. Trzeba przyznać, bardzo ciekawy model biznesowy. W końcu Harry otrzymuje swój największy plot armor, czyli różdżkę, która została stworzona z piór tego samego Feniksa, co różdżka Voldemorta, czarnoksiężnika, który zabił rodziców Harry'ego. Jednak mama Harry'ego osłoniła go własnym ciałem, rzucając tym samym potężne zaklęcie ochronne, które odbiło klątwę Voldemorta i zabiło jej właściciela, a Harry'emu zostawiło bliznę. I nikt nie wie, jak to się stało, że Harry przeżył. Najwyraźniej w tym bezlitosnym świecie nikt nigdy nie oddał swojego życia, aby chronić swoich bliskich. Harry dostaje od Hagrida sowę. Hedwiga jest bardzo urocza, ale nie przyzwyczaiłbym się do niej. Następnie Hagrid zabiera Harry'ego na dworzec i nie tłumacząc mu, jak dostać się na ukryty peron 9 3/4, znika. W sensie nie, że się deportuje, bo Hagrid nie potrafi się teleportować. Po prostu znika. Taka magia kina. Harry dociera na pociąg tylko dlatego, że przypadkiem usłyszał, jak jedna z rodzin czarodziejów używa obraźliwego określenia na niemagiczne osoby. Okazuje się, że czarodzieje mają ukryte przejście do swojego świata na jednym z najbardziej zatłoczonych dworców w Londynie. W pociągu Harry zaprzyjaźnia się z Ronem, na którego kroczu siedzi dorosły mężczyzna przemieniony w szczura, ale wrócimy do tego za dwa filmy. Wcześniej okazuje się też, że Harry nie dość, że jest Celebrytą, to jeszcze rodzice zostawili mu majątek, więc w pociągu wykupuje wszystkie słodycze dla siebie i Rona i nic nie zostaje dla innych dzieci. W końcu kto bogatemu zabroni? Następnie poznajemy Hermionę, która łamie przepisy i czaruje poza Hogwartem. W końcu dzieciaki docierają do Hogwartu, szkoły, w której wszystko próbuje ich zabić. Na uczcie powitalnej uczniowie zostają wybrani do jednego z czterech domów, z których jeden jest wyłącznie dla złych dzieci. Harry, Ron i Hermiona trafiają do Gryffindoru. Po uczcie Dumbledore chce się pochwalić swoim kolejnym genialnym pomysłem. Korytarza na trzecim piętrze strzeże olbrzymi trzygłowy pies, więc Dumbledore mówi coś w stylu, że lepiej się tam nie kręcić, bo można umrzeć okropną śmiercią. Hogwart ma ogromną klatkę schodową z ruchomymi schodami. Schody randomowo zmieniają miejsce, do którego prowadzą, jest to chyba zrobione tylko po to, aby utrudnić dzieciakom dotarcie na lekcję. Skorzystali z tego również scenarzyści, aby przetransportować naszą trójkę tam, gdzie chce tego fabuła, czyli na zakazane trzecie piętro. Trzeba sobie jakoś radzić, jak się wycina z filmu cały rozdział książki. No ale przecież drzwi prowadzące do puszka, bo tak nazywa się bestia, muszą być jakoś chronione, prawda? Oczywiście, że są, ale wystarczy proste zaklęcie rzucone przez 11-latkę, aby je otworzyć. Normalnie pogratulować. Tak Harry, Ron i Hermiona odkrywają, że trzygłowy pies czegoś pilnuje. Dobrze, że tytuł filmu nie zdradza czego. Na lekcji latania mamy pokaz totalnej niekompetencji nauczycielki, która nie robi nic, aby pomóc uczniowi, który wyraźnie nie panuje nad swoją miotłą. Gdy chłopak ze złamanym nadgarstkiem zostaje zabrany do szkolnego szpitala, Harry łamie zakaz nauczycielki, dzięki czemu dostaje się do drużyny Quidditcha na pozycję szukającego. Quidditch to taka piłka ręczna tylko na miotłach. Za trafienie piłką w jedną z trzech bramek przeciwnika dostaje się 10 punktów, ale gdy szukający drużyny złapie znicza, jego drużyna dostaje 150 punktów i to kończy mecz. Ta gra nie ma sensu, a do tego w filmie jest bezlitośnie brutalna. Można faulować, zrzucać innych przeciwników z miotły, a nawet czarować z widowni miotłę gracza. To właśnie spotyka Harry'ego i nikt z nauczycieli nie reaguje. Na szczęście Hermiona zauważa, że Snape, profesor eliksirów, mruczy coś pod nosem, więc wychodzi z założenia, że to on czaruje miotłę Harry'ego. Hermiona przebiega pół stadionu Quidditcha i podpala nauczyciela, w sensie jego szatę. Harry łapie znicza, a trójka bohaterów zaczyna podejrzewać, że Snape chce ukraść kamień filozoficzny. Mówią o tym Hagridowi, który co chwilę zdradza jakiś sekret Dumbledora, stając się głównym plot device'em filmu. Przykładowo Hagrid mówi, że Snape jest jednym z nauczycieli chroniących kamień, ale w filmie nie ma to sensu, bo scenarzyści wycięli zagadkę z eliksirami. Chatka Hagrida jest położona na skraju zakazanego lasu, do którego uczniowie mają zakaz wejścia. No chyba że tak jak Harry, Ron i Hermiona zostają przełapani po zmroku z Hagridem. Wtedy za karę zostają wysłani do zakazanego lasu po zmroku z Hagridem. Ma to sens, prawda?
W lesie Harry spotyka Voldemorta, prawie umiera, ale dowiaduje się również, że ktoś chce ukraść kamień nie dla siebie, ale dla Voldemorta, żeby go wskrzesić. Gdy niekompetencja nauczycieli sięga zenitu, a Dumbledore urządza sobie podróż do Londynu, trójka bohaterów postanawia przeszkodzić Snape'owi i przekrada się koło puszka do klapy w podłodze. I zatrzymajmy się tutaj na chwilę. To biedne zwierzę jest zamknięte przez cały rok w małym pomieszczeniu, nikt go nie wyprowadza i nie zdziwię się, jak jego jedynym pożywieniem są uczniowie, którzy zabłądzili na trzecim piętrze. Szczęśliwie pokonanie przeszkód blokujących dojście do kamienia wymaga konkretnych umiejętności, które akurat mają nasi bohaterowie. Hermiona rozgryza diabelskie sidła, w sensie nie zębami, tylko przypomina sobie właściwe zaklęcie. Harry łapie latający klucz, a Ron, który jest mistrzem szachowym, wygrywa partię szachową ze sztuczną inteligencją. Na koniec strasznie dramatyzuje, więc Hermiona musi przy nim zostać, tak żeby Harry mógł zmierzyć się ze Snape'em. W końcu jest głównym bohaterem. Okazuje się, że antagonistą nie jest profesor Snape, tylko profesor Quirrell, który z tyłu głowy ma twarz Lorda Voldemorta. Co rodzi wiele pytań. Przykładowo, czy załatwianie się jest dla nich niezręczne? Albo co jeśli Quirrell chce podrapać się po głowie i przez przypadek wsadzi palec w oko czarnemu panu? Albo wyobraźcie sobie taką sytuację, Quirrell zasypia na wznak, a spod poduszki wydobywa się stłumiony głos czarnego pana.
Idioto! Dusisz mnie!
Kamień filozoficzny, który był zaklęty w lustrze, nagle pojawia się w kieszeni Harry'ego. Voldemort rozkazuje zabić chłopca, ale skoro zaklęcie uśmiercające zostaje wprowadzone dopiero w czarze ognia, Quirrell musi radzić sobie tradycyjnymi metodami i próbuje udusić chłopca. Tutaj okazuje się, że plot armor, którym obdarzyła Harry'ego jego mama, jest tak silny, że Harry dosłownie spopiela Quirrella dotykiem. Co w sumie wprowadza dziurę fabularną, bo Harry, widząc śmierć Quirrella, powinien od tej chwili widzieć testrale, o czym zresztą mówiłem w jednym z filmów. Po wszystkim Harry budzi się w szpitalu. Tam Dumbledore tłumaczy mu, że kamień mogła zdobyć tylko osoba, która nie chce go użyć, tak więc wszystkie inne przeszkody, w tym uwięziony pies, który zagrażał uczniom, były zbędne, a Harry, idąc po kamień, tylko stworzył zagrożenie, bo Quirrell nigdy by go nie zdobył. Na koniec mamy ucztę, na której dom, który w ciągu roku zebrał najwięcej punktów, dostanie puchar. Slytherin wygrywa, a Gryffindor jest na ostatnim miejscu. Ale Dumbledore mówi chrzanić to i przyznaje Gryfonom tyle punktów, żeby wygrali. Harry z racji tego, że zamordował nauczyciela, dostaje najwięcej punktów. W ostatniej scenie Hagrid daje Harry'emu album ze zdjęciami, na którym Harry jest starszy niż w początkowej scenie filmu. I to był Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Jeżeli chcecie zobaczyć inne filmy o Harrym Potterze opowiedziane w taki sposób, to zostawcie łapkę pod tym filmem, żebym widział, że taka seria wam się podoba. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!